Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę wam, jak sprawdzam gniazdo u tej samicy barana francuskiego czarnego. Okociła mi się tydzień temu, a dokładniej 8 maja. Zaraz sobie sprawdzimy gniazdo, ale najpierw wygłaskam samicę. Zaraz zobaczycie, ile ma sztuk. Młode mają tydzień już. Bardzo dobrze się chowają. Dobra, już wygłaskałem samiczkę, więc przejdźmy do sprawdzenia gniazda. Tutaj się okociła w kotniku, więc zaczynajmy. Dobra. Tutaj jest pierwszy młody. Taki szary. Jeden. Drugi też szary. Dwa. Też szary. Trzy. Czarny. Cztery. Taki szaro-czarny. 5. Młode się rozchodzą po klatce. 5. Szary. 6. Tutaj też szary. 7 i 8. Tak się prezentują. Włożę młode do gniazda, żeby się nie denerwowały. Rozchodzą się już po całej klatce. Jeszcze nie otworzyły oczu. O. Tak się prezentują w gnieździe. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie suba. Dzięki za uwagę. Cześć.